Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.
Witam bardzo serdecznie w studiu Judyta Jankowska. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witaj.
Bardzo się cieszę, że się spotykamy z książką, którą wydaliśmy, Algorytm osobisty. No i ciebie możemy spotkać na sto trzydziestej drugiej stronie. Psycholożka biznesu, założycielka firmy Coaching Team. No i rozmawiamy o uznaniu.
Tak.
O uznawaniu, no właśnie czego albo kogo.
Rozmawiamy o takim uznaniu, w którym możemy podkreślić potencjał danej osoby. Czyli tak jak opowiadam w mojej części książki o tym, żeby docenić czyjeś starania, żeby zauważyć jego pracę włożoną, żeby podbudować jego motywację i wzbudzić w nim tą motywację wewnętrzną, żeby on mógł uwierzyć w siebie i dzięki temu, żeby mógł sobie wyznaczyć właściwy kierunek.
To możliwe?
Tak, jak najbardziej. Pracowałam przez wiele lat w korporacji, zajmowałam się tym na co dzień i dostrzegałam to każdego dnia, ponieważ ludzie nie wiedzą, w którym kierunku zmierzają, a czasami wystarczy ich popchnąć.
No właśnie, trochę jest chyba tak, mam wrażenie, że wszyscy działamy w takich dość mocnych schematach, schematach rodzinnych, kulturowych, wzorcach, które, które się pojawiają. I teraz jak już tematem trochę bardziej się zainteresowałem, to też obserwuję siebie, w których momentach automatycznie reaguję, a w których momentach już mam tę świadomość, że to jest nie moje. Da się to jakoś wyeliminować, wyrzucić, czy, czy to już do końca życia będzie tak, że będziemy się łapali na tych schematach automatycznych?
Wiesz co, na pewno będziemy się łapali przez większość naszego życia na tych schematach, ale możemy to zmienić, ponieważ mamy naturalny wpływ. Możemy sobie troszkę ukierunkować i stworzyć naszą przestrzeń, naszą przyszłość. Co jest bardzo ważne, my mamy takie poczucie, że każdy z nas musi mieć żonę, męża, partnera, dziecko, psa, kota, dom, kredyt i wakacje na przykład w górach albo nad morzem.
Mhm.
I kiedy mamy wyjść poza ten schemat, wyjść poza te ramy, chociażby z pracą zawodową, jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do, do pracy na, na umowę, na umowę o etat. Gdzieś tam no teraz ta działalność gospodar- gospodarcza też, też jest bardzo popularna, ale cały czas powielamy te schematy. Trudno jest nam się wybić wtedy z tych trybików, poza schemat gdzieś tam. To, co ty robisz, zostawiłeś świetnie prosperującą firmę i po prostu ruszyłeś swoją ścieżką. Mało osób decyduje się na taką ścieżkę.
No ale to też nie było łatwe, bo wiesz, kontrakty, pracownicy, dobrze funkcjonująca firma, studio, mnóstwo inwestycji i nagle taka decyzja, ale kompletnie tego nie żałuję, bo akurat zbiegło się to z kowidem i później by się okazało, że miałbym problemy z tym, żeby, żeby jakoś to płynąć.
Mhm.
Chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że jednak wideo było na tyle popularne, że studio mogło funkcjonować.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście niełatwo było wyjść poza ten schemat, ale też wiele osób, które spotykam i opowiadam swoją historię, to one właśnie mówią, że też bym tak chciała, ale za dużo rzeczy mnie trzyma.
Dokładnie. Dokładnie. Wielu z nas gdzieś tam się trzyma tej swojej bezpiecznej przystani. Bardzo jesteśmy gdzieś tam przywiązani i ciężko jest nam opuścić tą taką strefę komfortu. To jest bardzo trudne. To jest trochę jak z bieganiem. Kiedy chcesz zacząć biegać i nie biegasz, to najlepsze, co możesz zrobić, zamiast zastanawiać się, czy wyjść, kiedy wyjść, a ile pobiegać, po prostu załóż buty. Mi tak kiedyś powiedziała moja wykładowczyni jeszcze na studiach, która jest trenerem mentalnym, i o, ja mówię, jak to jest, że pani po prostu wychodzi biegać?
Mhm.
I ona mówi, ja po prostu zakładam buty i nie myślę o całej reszcie. I jeśli chodzi o twój przypadek, czy przypadek innych osób, które wychodzą poza te ramy i które po prostu gdzieś tam podążają, odnalazły swój algorytm osobisty, to mam takie poczucie i tak chyba mi się wydaje, nie wiem, czy się ze mną, Tomku, zgodzisz, że po prostu robicie swoje. Po prostu robicie tak, jak czujecie.
Tak, tak, tak. Chociaż nie jest łatwo, tak jak wspomniałem, bo, bo znaczy jest łatwo, ale yy, postrzeganie społeczne yy, często powoduje, że wpędza nas to, mam wrażenie, też w jakieś schematy, że nie wypada nam, co powiedzą inni ludzie, jak zareaguje rodzina, że jakby tych wstrzymywaczy mamy naokoło siebie bardzo dużo.
Mhm. Mhm. Ale wiesz co, no cały czas tutaj się kłaniają nasze te ograniczenia, te nasze przekonania ograniczające. Też mówi się, że jesteśmy taką siłą wypadkową pięciu najbliższych nam osób i też otoczenie, w którym my przebywamy, bardzo dużo i w dużej mierze nas kształtuje, czy oni nas wspierają, czy nie.
Mhm.
Fajnie zauważyłeś to w książce, że przyjaciele nie obcują jednak z nami dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie wiedzą, co nam w duszy gra. To jest bardzo słuszne.
Mówimy o podpowiadaniu, że czasami znajomi nam pomagają, po-, podpowiadają różne rzeczy.
I czy... Dokładnie. Dokładnie. I ja bardzo doceniam i naprawdę szalenie podziwiam takie osoby, które właśnie przełamują ten schemat. Ja wiem, że to nie jest trudne, tak jak z nawykami. No, nawyki to są takie automatyzmy, które nas trzymają, ale no plusem jest to, że każdy nawyk można zmienić w inny.
Jak się pracowało przy książce?
Fantastycznie. To była wspaniała przygoda i jestem chyba najbardziej szczęśliwa, że jeszcze bardziej otworzyło mi się postrzeganie. Wiesz, tak, po prostu historia wszystkich osób, które są zawarte w książce, otworzyły mi na nowo niektóre drzwi w mojej głowie.
Hmm.
I jestem niesamowicie zainspirowana. Wiesz, to tak jest, że kiedy ktoś zajmuje się rozwojem osobistym, no to dużo czyta. No bo zazwyczaj tak jest, że się poszukuje, dużo się czyta. Ale tutaj udało ci się zebrać no, takie jednostki, takie osobowości, że naprawdę tą książkę czyta się tak, yy, wiesz, jednym tchem i chce się więcej, chce się więcej. Także naprawdę jestem zaszczycona, że jestem w takim wspaniałym gronie.
Ja myślę, że w tej książce udało nam się mm, zrobić to, co w dzisiejszych czasach jest tak popularne, czyli szybkie przeglądanie mediów społecznościowych. Czyli są krótkie spotkania z osobami, ale jeśli ktoś czuje, że chciałby pogłębić wiedzę, to ma kod Q R, który może zeskanować i po zeskanowaniu kodu, u ciebie też jest taki kod, kieruje nas to do, do dodatkowych treści, które można posłuchać albo zobaczyć.
Tak.
Nie wiem, ja może, może pokażę, jak to działa. Po prostu otwieramy telefon.
Okej.
O, proszę bardzo, skanujemy kod.
I otwiera nam się SoundCloud z wypowiedzią e, Judyty. No i możemy sobie tego po prostu posłuchać.
Odsłuchać.
Nie wiem, ja to mam tutaj w telefonie.
Nościowych, kultury, reklam.
O,
Jak w tym wszystkim odnaleźć siebie? Jak znaleźć swój algorytm osobisty?
o i to jest... W studiu Judyta Jankowska.
O, Jankowska, psycholog.
I tutaj Judytę słychać, więc to jest innowacja.
Dokładnie. W ogóle świetne, że to jest tak łatwo dostępne, świetna jest ta innowacja.
Tak.
Sama łapię się na tym, że bardzo często albo w przerwie między klientami, kiedy coś tam sobie czytam, jakąś, jakąś książkę, a nie mam czasu, żeby się zgłębić, to po prostu sobie dosłucham. I gdzieś tam jadę autem, sobie dosłucham. To jest bardzo praktyczne rozwiązanie. Naprawdę, ja jestem zakochana w tym rozwiązaniu.
Tak, ja myślę, że no to jest, to jest, to, to udało nam się to tak.
I, no i dokładnie, to jest, to jest moim zdaniem naprawdę innowacyjna i świetna rzecz.
I mam nadzieję, że rzeczywiście sporo osób odsłucha to, co się tam znajduje, bo jest mnóstwo wiedzy, prawie siedemnaście godzin materiałów dźwiękowych, więc rzeczywiście książka nie jest tylko stu sześćdziesięcioma stronami, ale przede wszystkim tymi dodatkowymi materiałami, których można słuchać, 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 słuchać. A ja mam wrażenie, że wszystkie te osoby, które znalazły się w książce i mówią o znajdowaniu własnego algorytmu osobistego, e, opowiadają nam o swoim sposobie zrobienia tego, żeby się bardziej chciało, ale tak naprawdę to wszystko się sprowadza do jednego. Że jakby mam wrażenie, że wszyscy mówią o tym samym, ale innymi słowami i też pokazują inne historie dochodzenia do tego.
Inaczej ubierają słowa, tak. Tak, dokładnie. Każdy ma swoją drogę i, i tak jak mówisz, gdzieś tam znajdujemy ten nasz wspólny mianownik, ale ja też mam takie poczucie. Ja z kolei nie jestem podróżnikiem, jestem typem domatora. W związku z czym czytając wasze historie podziwiam, chociaż sama bym tak nie potrafiła żyć, ale jest to niesamowicie inspirujące i właśnie to jest to otwieranie okien w mojej głowie, o których powiedziałam wcześniej.
Mhm.
I, i tak naprawdę to nieważne, jaką drogę wybierzemy. Ważne, żeby odnaleźć szczęście na końcu. Ja mam swój algorytm, mimo tego, że jest on odmienny od twojego, od Marioli, od, od wielu, wielu innych osób, od Tomka Kacprzaka, to po prostu każdy z nas odnalazł swoje szczęście albo odnajduje.
Niesamowite. Co mówiłaś?
Niesamowite, prawda?
Okna? Że okno otwiera, tak?
Okna.
A to to o oknie, no właśnie, Johari, tak, poproszę, bo to e, powiem ci, że mm, uwielbiam, e, jak spotykam się z różnymi ludźmi, z różnymi trenerami, dowiadywać się nowych rzeczy, ale o czymś takim nie słyszałem.
Tak. Johari?
O co w ogóle chodzi?
<laughs> Naprawdę?
Mhm.
No w oknach Johari to przede wszystkim sprawdzamy takie postrzeganie, naszą komunikację, naszą współpracę z innymi ludźmi, to jak jesteśmy odbierani, to jakbyśmy chcieli być odbierani i to, czego chcemy ukryć, ale także to, co jest nam po prostu jeszcze nieznane, nieodkryte, co jest tajemnicą.
Co nam takie okno może dać?
Wiesz co, to nam może pokazać takie obszary, które wymagają poprawy, ewentualnie dać nam taką refleksję, czy może za dużo się ukrywamy przed innymi, czy może tworzymy swego rodzaju fasadę, więc jesteśmy bardziej trudno dostępni, który obszar chcemy pokazać.
Hmm.
To tak na dobrą sprawę pokazuje nam właśnie taką współ, współzależność w życiu z innymi ludźmi.
A komunikacja i współżycie z innymi ludźmi, jak wiemy, no jest kluczowe.
No tak, żyjemy stadnie w końcu.
Dokładnie, jesteśmy dokładnie zwierzęciem stadnym.
Mhm. Kapelusze De Bono?
Kapelusze De Bono moje ukochane. Niezmiennie.
Ale bez kapelusza.
<laughs> Dzisiaj bez kapelusza.
To o co chodzi?
Dzisiaj jestem wolna. Z otwartą głową, otwartym umysłem.
Mhm.
Nie narzucam sobie dzisiaj ani krytyka, ani optymisty. Także jestem zupełnie otwarta.
A jeśli chodzi o te kapelusze, to co to?
To jest taka metoda, która polega na tym, że wchodzimy po prostu, zmieniamy perspektywę. Czyli zajmujemy się tematem i albo wchodzimy w rolę krytyka, albo optymisty, albo realisty, albo takiej osoby, która porządkuje cały proces, czyli gdzieś tam to wszystko spina i, i w taką wizję też wizjonera. Także to też wiele okien przedstawia, bo jeśli ludzie mają jakąś rolę w życiu, typu są wiecznymi optymistami, to mogą gdzieś tam nie dostrzegać pozostałych obszarów, a to jest bardzo pomocne gdzieś tam w, w, w dobieraniu celów i realizacji.
Mhm. I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję.
Tak, dziękuję.
Judyta Jankowska była moim i waszym gościem.
Dziękuję serdecznie.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.